W piątek wieczorem w Szarlocie odbyło się uroczyste spotkanie z okazji dwudziestopięciolecia jubileuszu Kościerskiego Studia Tańca Dance and Rhythm. W trakcie imprezy założycielka studia pani Joanna Szwed przypomniała historię studia oraz odniesione sukcesy.
Nawet najmniejsze sukcesy trzeba odnotowywać. Nawet najmniejsze sukcesy trzeba celebrować. A w sytuacji, gdy sukces jest wielki, wtedy potrzebne jest prawdziwe święto.
W spotkaniu uczestniczyły prawie wszystkie roczniki tancerzy oraz instruktorów.
Ten rytm to było coś takiego fajnego w Kościerzynie, co się działo. Dziewczyny, które tańczyły, wychodziły na scenę. E, bardzo je podziwiałyśmy po prostu z koleżankami. Ja już tańczyłam wcześniej, ja tańczyłam od szóstego roku życia w e, innym szkolnym zespole, e, w, w szóstce. E, ale to była inna jakość, to był inny styl. Chciałam robić coś więcej, wychodzić na scenę, jeździć na zawody, konkursy. Po prostu strasznie, e, poczułam straszną pasję do tego.
No więc nasza historia zaczęła się dwadzieścia pięć lat temu. Trwa do dzisiaj. Ehm...
No tańczymy od drugiej klasy podstawówki i tak się zdarzyło, że tańczymy do dziś, nadal e, walczymy i naszą wspólną pasją zaszczepiliśmy też dzieci.
Wszyscy razem się dopełniamy i myślę, że to już jest taneczna rodzina.
Nam pozostaje pogratulować sukcesów i oczywiście życzyć kolejnych.